Dobra. Ponownie wchodzimy do środka. Zobaczymy, co tutaj zastaniemy. W środku jakiś hol główny, który nam się rozwidla. Tutaj mamy jakieś coś. Jakieś coś takie mniejsze. Dalej. Na lewo od wejścia. Troszkę większe komora. O, tu jakieś takie coś długie. I znowu do góry miejsce na schody. I znowu jakaś pozostałość. Tam ktoś coś. Zobaczymy, co tu jest. Tutaj. O, woda. Tam jest coś jeszcze pod nami. Zaraz zobaczymy. Znowu jakieś okienko było. Dziury pozatykane. O, a tu jest to piętro pod nami. Zobaczymy. Ojej, pełno wody. Dobrze, by tu było nie wpaść. O, tam jest jeszcze dalej. Tam jest jeszcze dalej coś. No ale po tej wodzie chodzić nie zamierzamy. Jest pełno jeszcze tuneli dalszych. Tam jest pełno tuneli jeszcze. Tak, wracamy. Wracamy. Tu byliśmy. O, a tu sobie ktoś coś schował. O, nie będziemy tego ruszać, bo to nie wiadomo, czyje to są skarby. Jakie są w nich zarazki schowane. Dobra, tu byliśmy. Ale tu wiatr mocny. Tu byliśmy. Skąd my przyszliśmy? Tu byliśmy. Chyba tu jeszcze nas nie było.
Żelazny strop. O! I tu kolejne pomieszczenie. O, a co to? Uhu, duszek. Przyjazny? Czy ma nas stąd wystraszyć? Tu jakieś otwory. Tu znowu jakieś dziwne coś. No, osobiście mieszkać bym tu nie chciał. Dobra, teraz musimy znaleźć drogę powrotną. I jedziemy dalej. O, taka studnia. Czuję się jak w małej studni. Dobra. Lecimy dalej.